Prawne dokumenty są, bo jest wydana decyzja o zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej, tak? Procedura postępowania w sprawie wydania takiej decyzji określa ustawa o szczególnych przygotowaniach i zasadach realizacji inwestycji. I tam jest określona ścieżka administracyjna, jak to się odbywa do uzyskania już samej decyzji, tak? I ustawa określa trzy jak gdyby grupy stron postępowania, tak? Pierwsza grupa to jest jak gdyby jedna strona, to jest wnioskodawca, wnioskodawca jest tylko jako jedyny adresatem decyzji. Druga grupa stron to są właściciele nieruchomości, których nieruchomości są w części lub w całości zabierane pod realizację inwestycji drogowej, czyli wchodzą w projektowany pas drogowy, tak? I te osoby są zawiadamiane pisemnie, że toczy się takie postępowanie i mogą się zapoznać z materiałami, tak? I trzecia grupa stron postępowania to są właściciele nieruchomości, gdzie nie są zabierane nieruchomości pod pas drogowy, tylko należy, powiedzmy, poza pasem drogowym wykonać jakieś roboty. To się najczęściej wiąże z wykonaniem sieci uzbrojenia terenu, tak? Czyli tam gdzieś poza drogą trzeba wykonać jakieś sieci uzbrojenia terenu, czy zjazdy do posesji i te strony są powiadamiane w trybie obwieszczeń, tak? Czyli w prasie lokalnej, na stronie internetowej powiatu, na stronie internetowej urzędów gmin i w biuletynach informacji publicznej, tak? I kiedy ta procedura i terminy miną, wydaje się decyzję o zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej. I tutaj akurat w tym przypadku mieliśmy wniosek inwestora, czyli zarządu powiatu, który złożył wniosek o nadanie rygoru natychmiastowej wykonalności decyzji, tak? I zgodnie z ustawą na taki wniosek nadaje się rygor natychmiastowej wykonalności. I zgodnie z ustawą rygor natychmiastowej wykonalności powoduje, że właściciel nieruchomości ma natychmiast wydać nieruchomość pod realizację inwestycji drogowej, tak? Niezależnie, że toczy się późniejsze postępowanie o odszkodowanie i tak dalej, tak? Czyli on jak gdyby ma obowiązek wydać tą nieruchomość, zarządca ma obowiązek zająć nieruchomość, a wykonawca ma prawo rozpocząć budowę. Tak to wygląda od strony prawnej, tak? I jednocześnie wydając taką decyzję, właściciele, którym powiedzmy zabierane są nieruchomości bądź ich części, są też powiadamiani w drodze zawiadomienia. Każde takie zawiadomienie jest wysyłane listownie do każdego właściciela nieruchomości, tak?
Czyli reasumując, pana zdaniem ten pan nie ma racji, wszelkie procedury zostały dopełnione i wszystko zostało zrobione zgodnie z prawem, tak?
Tak jest. Problem w tym, że prawdopodobnie pan nie wie o tym rygorze natychmiastowej wykonalności, bo gdyby nie było takiego wniosku, no to trzeba by było czekać, aż decyzja będzie ostateczna i prawomocna, tak? I wtedy być może pan by otrzymał w tym czasie zawiadomienie, natomiast w momencie wydania decyzji, to ta decyzja jest na drugi, w zasadzie od momentu, kiedy inwestor odbierze taką decyzję, ona już jest wykonalna, tak?
Czyli w podobny sposób kolejne te jakby działki i grunty tak samo będą jakby zajmowane, tak?
Tak jest, tak jest, tak jest. Tak to się odbywa. No niestety taka jest procedura, to jest specjalna ustawa o szczególnych zasadach przygotowania inwestycji i ona po prostu tak to proceduje, tak? Tak to wygląda od strony prawnej.
Ten pan tutaj też deklarował, że wysłał jakieś pisma do Ministerstwa Obrony Narodowej i tak dalej. Rozumiem, że państwo się jakichś konsekwencji czegoś nie obawiają, że no raczej ten pan nic nie wywalczy pana zdaniem, no bo to jednak wy macie rację, tak?
Proszę pana, naszą rolą jako Wydziału Architektury i Budownictwa było przeprowadzić tą całą procedurę administracyjną zgodnie z tą ustawą. I my to żeśmy zrobili. Tak?
No i dziękuję.
I my to żeśmy zrobili tak, jak przewiduje ta ustawa, czyli poszczególną ścieżkę postępowania, czyli tam są podane kroki, ileś tam tych czynności, które trzeba po kolei wykonać i myśmy to wykonali, tak?